No, drodzy widzowie, jak mówiłem, będzie normalne budowanie, a potem zrobię coś innego. Dobra, to na start może jak pierwsza gazetka. Lord raz. Czekajcie. Dobra, widzowie, już otworzyłem. No to teraz wysypujemy wszystko. Albo się poprzykleiło i trzeba to ściągać. Główka rasa. Poczekajcie, wszystko wyciągnę. Drodzy widzowie, wszystko poukładałem. Dobra, to teraz czas na budowanie. Pierwszy pójdzie lot raz. Dobra, tak. Nogi. O, kurczę. Postaram się jedną ręką, ale nie wiem, czy się uda. Dobra, postawiłem tak. Jest. Dobra, jest. To jest na ramiennik. Na ramiennik i takie wejście. Nie wiem, czy... O, o, ej, yy, trochę przewaliłem mu. Wiem, że siedzi, ale to nic. Dobra, to, to jest figurka. I teraz dochodzimy do tego. Dobra, to pierwsze. Na chwilę was muszę odstawić się na stół, bo tego nie złożę, że tak szybko. Dobra, pierwsza rzecz. I teraz chwila. Pomagam sobie palcami trochę. Kurczę. Eee.
Dobra, już zbudowałem młot. Teraz poczekajcie chwilę. I mamy figurkę Rasa. Teraz tu odstawiam figurkę Rasa i teraz idzie Arin. Dobrze, dobra, tego się nie da otworzyć jak kurczę przyklei. No ta paczka Rasa, bo mi się przykleiła teraz po tym odcinku. To poczekajcie, otworzę. Widzowie, już otworzyłem. O kurczę. O kurczę. Yy, główka Arina. Tak wygląda. Da. I tak. Tutaj już nie będę układać, bo to już na szybko robię. Widzowie. Mm. Zrobię tak samo jak z Lordem Rasem. O, sorry, że wam zasłoniłem ręką, ale po prostu nie widziałem, bo jeszcze tutaj składam. I tak. I główka. Główka Arina. Szkoda, że nie ma włosów do niego, bo też by były fajne. I maska. Ale wyrzuciło. Fajnie, bardzo fajnie. Dobra, i... Kurczę, wszystko mi nie wypadło? To poczekaj. Po chwilowej przerwie znalazłem to, bo nie mogłem znaleźć. I teraz budujemy pistolet. Jego wyrzutnie. Czekajcie chwilę. I już mam, drodzy widzowie, i tak wyglądają nasze figurki. Teraz zrobię taką niby walkę. Nie mam tego przezroczystego, gdzie mogę ruszać tymi figurkami. A potem z kartek chcę zrobię tego, co youtuberzy mają z, le z Lego. To... Jak to się nazywa? Te ścianki. Na przykład jak poskładany ma tą, tą żółtą ściankę. O dobra, i, i już mam, już mam.
No stój, Arin! No kurczę, poczekajcie chwilę. Dobra, widzowie, muszę trzymać Arina po prostu. Dobra, nie, nie, na niej byś stoi. A masz, Arin. A ty masz. Tak na szybko robię jakby co tą walkę. I teraz razem lecimy! Ui! Dobra, widzowie. Zobaczymy, gdzie oni polecieli. I co? Mam cię, Lord Raz. Zostałem pokonany. Pierwszy raz chyba. Może już tysiącowy? Nie, nie pamiętam już. Mam cię, Lord. Raz, ha, ha, ha. Drodzy widzowie, to już koniec odcinka, bo to jest taki siedmiominutowy na szybko, ale to są nasze dzisiejsze figurki. To jeszcze to zrobię, co mówiłem w pierwszym filmie. Nara, widzowie.